Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Cismen, ze mną jest Dreibon.
Siemaneczko i widzowie Cismena, jak widzicie tutaj, o dookoła.
I to są widzowie jego tak naprawdę. <laughs> Są jego widzowie.
<laughs>
Huczny tłum jest.
Nie, wcale nie. <laughs> Oni wszyscy przyszli, wszyscy przyszli skandować imię Cismena, Cismena po prostu.
Jak widzicie. Przyszli dopingować nas w Build Battle, tryb, który będziemy dzisiaj grać.
Bo to...
No ładnie oglądać i wszystko.
E, dokładnie.
Jak Dreibon pierwszy raz napisał, <laughs> że mają wbić na jego wyspę, bo on nagrywa odcinek, to kurde, z pięćdziesiąt osób było.
<laughs> Bez kitu. A jak teraz tak patrzę, Build Battle, kurna solo, sto osób już czeka.
<laughs>
<laughs> Takie, oh shit. O.
A bo oni myślą, że ty solo jesteś. No niestety.
Tak, nagrywam. Nie do mnie, ale nagrywam.
<laughs> Co budujemy?
<laughs> Dobra. Eee, meteor, meteory, bo to kółko wystarczy zbudować i tyle w temacie.
Co budujemy? Dobra. <laughs> A i tylko te mamy, jo?
O, meteoryt.
Tylko te mamy.
Eee, co? Nie no, co ty masz całego game moda?
Aha, dobra.
Dobra, meteoryt.
Dobra, weź zmień.
Co?
Zmień podłogę.
Ale jesteś samemu, sam się zmień.
Aha, a czemu my nie jesteśmy razem?
A to mamy razem budować, chciałeś.
No, no a nie?
A dobra, to pierwszą solo zagramy i zobaczymy. <laughs> Jak chcesz zmienić podłogę, to tego. To dajesz na tą gwiazdkę, tam masz zmiana podłogi i musi kliknąć dany...
Ja widzę, widzę. Postaw blok.
No.
Dobra.
Czekaj.
Ej, no jak ty mnie oszukałeś?
Co? No bo ja... <laughs> Dobra, dobra.
Dobra. Że ja zostałem tak oszukany.
O, żwir, żwir jest masny, żwir jest masny, dobra.
Ej, to nie.
Ej, a, zando, a z andorytu jest, co nie? Tego.
Co?
E, no to.
<laughs> Gówno.
A, to też, kurwa, dobra, to będzie wielki meteoryt.
Z czego się meteoryty <laughs> robi?
Jak... No właśnie, kurwa, nie wiem, z tego chyba. Z... Z tego, z...
No z czego? Szybko, bo czas mija.
No, z, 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 z drewna.
Co? No dobra.
No z drewna meteoryt walisz i tyle w temacie.
No to drewno. No to drewno.
No chłopie. Krótka piłka.
Tu robisz kulę.
Krótka piłka. Drewno masz i tyle w temacie.
Kurde bla.
I co, i co, i się prujesz, jo? Ty chłopie? Dobra, pa.
Ja nie wiem, co ja tu mam robić, no.
Ja ci...
Żeś mnie oszukał.
No budować me...
Oszukałeś mnie.
No masz met... Masz meteora budować, chłopie. Co ty myślisz?
Jakie koła nie umiem zbudować.
<laughs> Co to jest za problem koło w Minecrafcie zbudować?
Dobra, andezyt, andezyt. Andezyt i dioryt.
Ej, co ty ściągasz ode mnie?
Ej, no co?
No co, ja zacząłem budować anda... Ej, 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 z drewna buduj. Z drewna buduj.
Sam se buduj z drewna.
Sam se weź się, o ten, jo, jo, ty, jo, ty, ten, ten, jo, jo, jo.
Jo, jo. <laughs> Ja nie wiem, co ja buduję, kurde, to będzie taka kupcia, taka kupa to będzie.
Nie, no to walony meteoryt będzie, ja ci pokażę, jak się buduje meteoryty.
O, zajebiście. Dobra, to coś takiego.
No, pa palić liście, znaczy co?
Nie, to nie to.
Dobra. Eee...
Eee, tak nie.
Tak nie, tak nie.
Do, <laughs> no jak na razie to ja zbudowałem, kurde, ten, nie?
Pluję na ciebie, dobra. Ma, masz jeszcze trzy minuty, więc spoko.
Z- Zbudowałem Cuba.
<laughs> To git.
<laughs> Więc zajebiście.
Chłop żółwia zbudował, też się nada. Nie no, ale wiesz, ja ci pokażę, jak to się robi, ja ci pokażę, jak to się robi, no.
No jak ty napiszesz K C widzowie i ty wygra.
<laughs> No tak.
A serio tak robisz?
I... No tak, i potem lubię patrzeć, jak, jak wiesz, ludzie się starają, budują jakieś p***ane rzeczy i nagle, kurwa, mają ból dupy na czacie. Jak to wygrało? A takie, jo, tam, kurna, skończyłeś?
Dobra.
No i tyle w temacie, nie ma gościa.
Ładnie.
Głos jest zniszczony mentalnie, fizycznie.
No ja myślę, że my tu razem będziemy budować, kurde, boby budownicze, a ten se solo odpalił, frajerz.
<laughs> Dobra, to tego, to... E, zagramy duo, zagramy duo Nexa, spokojnie.
Frajerzyna jedna, no. No tak, o to mi chodziło, bracy, no.
Zagram. No bo ja myślałem, że ty chcesz, kurna, rywalizować.
Jo, rywalizować.
<laughs> Co?
Gdzie, gdzie jest meteoryt? Co? Y, co? Netherrack?
Co?
Nether? Netherrack? Dobra.
Nether...
No tu płomienie trzeba dać, nie?
Nether gówno?
Meteorytowi. Nadać prędkości mu trzeba.
Co?
No a nie? Przecież jak on leci, to się pali, nie? Czy nie?
Mm, e, nie wiem.
Dobra, coś... Nie, dobra. Nie wiem.
Chłopie, co, co ty do mnie gadasz? Powiedz, czego chcesz, moje życie, moja sprawa.
Miałeś nie śpiewać.
A, czemu?
No bo ja nie lubię, nie lubię.
Kto tak powiedział, co?
Ej, gdzie jest zapalniczka?
W dupie.
Tu jest zapalniczka w ogóle? <laughs>
Mm, no, ale musisz poszukać sobie, wiesz?
Zapal... Zapal. <laughs> Zapal se, gościu.
Zapal se gibona.
Dobra, z- zmieniamy plany, zmieniamy plany.
Gibona.
Została minuta. Kurde, Hugo.
Kurcze blaszka. Ej, osiągnięto nowy poziom. Dostałem nowy poziom, czaisz to?
Hugowo jest, jest Hugowo, młody. Da.
Pasuj bajerkę, pasuj bajerkę, chłopie.
Pasuj bajerkę, pasuj bajerkę.
Pasuj bajerkę, pasuj bajerkę, chłopie. Ej, drzewa rosną na meteorycie?
Pas. Co? Nie wiem.
Jak grzyby! Grzyby!
Nie.
Grzyby na pewno rosną. Czemu nie mogę grzyba postawić na meteorycie?
Nie wiem, co to masz w bani, młody.
Jaram, jaram.
Da, <laughs> ale meteory!
Co? A, myślę, że to moim już mówisz, to już... Już chciałem.
<laughs> Ale meteory.
Ej, czemu ja grzyba nie mogę posadzić? Grzyby!
Dobra, tam.
Jak, na czym się grzyba sadzi?
Na dupie, gościu, na dupie.
O, to ale, ale kwiatka sobie mogę walnąć taką ładną.
<laughs> To ty, no nie wiem, jak tam twój meteoryt.
A jak tam twój?
<laughs> Hugowo.
Aż tak?
Hugowo.
Hugo, wo.
Dobra, jak jest mączka kostna po angielsku?
Eee, jest.
E, kurde. Mączka kostna.
Be, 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 Dobra, ale jeszcze potem serduszko dla widzów walnąłem, to kurna wygrana S.
Ej, to już koniec, ja?
No?
Ups. <laughs>
Dobra, pa teraz na innych pracę.
Co to jest?
Fu... Fiut. <laughs>
<laughs> Nie dokończył fiuta niestety. Dobra, daję legendarny. <laughs>
Jak, jak, ja kupa. Czemu to ma trzydzieści trzy? Co jest pięć?
Ja legendarny, a to twoje, nie?
O moje S, no.
<laughs> Przecież to wygląda jak jakiś orzech zgnity. Ja ci da...
Sam jesteś kurwa orzech zgnity.
<laughs> Słabe.
Ej, gnoju. A i tak, i tak czterdzieści, widzisz? S. No i pokczamp, pokczamp.
Ej, dobra, to jest takie...
A co to, co, to twoje, to twoje, jo?
Nie, to takie średnie.
To jest takie kurna twoje.
Ej, skąd on ma ogień? Ja ognia nie mogłam znaleźć.
No bo masz zapalniczkę tam se normalnie, hopie.
Ale nie wiem, jak jest zapalniczka po angielsku. Nie, to jest ten, flint and steel. O Boże.
Dobra, zbastuj bajerkę, synek.
Ej, on też ma płomienie, ale oszust, oszust.
Co to kurna jest?
Nie, <laughs> to wygląda jak jakaś, kurde, łyżka, <laughs> coś płonie.
<laughs> I to ma więcej ode mnie, jo?
Ale dobra, dobre, dobre. <laughs>
Ja pierdzielę.
O, to...
What a... Co, to twoje, jo? To jest twoje, jo?
To niezła ryba głębinowa. <laughs>
To jest twoje?
No, ja daję legendarne. <laughs>
Nie możesz mi twoje dać.
No nie, trzydzieści trzy punkty.
Co to jest? Kurna, czemu ty tam jasno głos dałeś?
<laughs> No bo ja ognia nie mogłem znaleźć.
Gdzie, gdzie on ci, gdzie on ci kurna świeci?
Gdzie to jest meteoryt? Nie gdzieś?
Nie wiem.
Ja nie wiem, ja daję słabe. <laughs> Może wygram jeszcze.
Kupa. Kupa!
Kupę.
Ko, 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 kupa! Dobra, co to jest?
<laughs>
Czy to? Czy to? Czy to? Czy, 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 czy,
To wygląda jak lody kaktus. <laughs>
Sam jesteś kurna kaktus.
Ja daję średnie. Oj, nie zapomniałem. Zminął. A bez kitu jak lody kaktus, tylko zielonego u góry brakuje. A jak oceniasz?
Eee, twoje?
To nie jest moje, no moje już było. O, to moje, to jest grzechu X D, to damy epickie. Jak to jest grzecha X D. <laughs> Ładne. Dobra, co to jest? <laughs> Ej, czemu to jest... Czemu to fioletowy dał?
No a powiedz mi czemu nie?
<laughs> Ale, ej, ale fajny ogień zrobił. Ładny ogień zrobił. Kto wygrał?
Jeszcze nikt.
A, a, bo teraz będzie pokazane. Co to jest? Aha, dobra, aha, bo tu jeszcze idzie.
No jo!
Dobra. A co to ma być?
Co ty szedłeś?
Nie. <laughs> A co to ma być? Ja nie wiem, daję słabe.
Eee. <laughs> Kupa! I to ma tyle samo punktów co ja!
Kopa.
No kurda mać!
<laughs> Lamus.
<laughs>
Legendarne. <laughs> Co to ma być?
<laughs>
Niezły stawonuk.
Jezu, czwarte miejsce mam. Czwarte miejsce mam. I takie gówno wygrało.
A które ja? Ja mam siódme.
Ja.
<laughs> Ten fioletowy. Dobra, dawaj jeszcze jedną, ale teraz duoski.
Dobra, ale duo, duoski, dobra, duoski.
Duo duoski, mokre kokoski.
Mm. Ale czekajcie, tylko pa, pa, dzień.
Dobra, jesteśmy na kolejnej arence.
Budowa!
I co robimy?
Budowa!
Co robimy?
Bud-, budowę.
Budowa. Dobra, lecimy budowa. Teraz jesteśmy z Duoskiem, z nowicjuszem dreibonem podłogą i lecimy.
Budowa.
Teraz na pewno wygramy, co?
Budowa.
Teraz wygramy, nie?
No kurna.
Wygramy.
Gra planszowa?
Gra planszowa. Jak ja mam to zrobić?
Pa.
Dobra, daj mi konkret.
E, czekaj, sz-, szachy to były gra planszowa?
No.
To pa, robisz pyk, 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 pyk.
Ale sk skąd? Ale nie, z konkretu, z konkretu, z konkretu, z konkretu, z konkretu.
Z czego?
Bo... No konkret, czarny beton, o, po polsku.
Co jesteś kurna beton? No to dawaj betona. Bo masz siedem, masz tutaj siedem minut, więc, więc możesz, wiesz.
A czemu tu jest dużo najpierw? No, no jak ten. <coughs> Wiesz?
Co? Co?
Dobra, ja robię czarne, ty rób białe. Ty rób białe, młody. Potem damy...
Jo.
<gasps> My damy jeszcze wtedy ty.
Ale nie rób jakiejś wielkiej wywalonej, chłopie.
No bo co? No dobra, to <laughs> zmniejsz to.
Bo kurna, dobra, czekaj, e, gdzieś, gdzieś tutaj.
E, weź to zasłoń, dobra, terakota biała.
O.
No dobra. A jeszcze damy serduszko, żebyśmy wygrali na pewno.
Bo kurna,
<laughs>
tak, tak.
Dobra.
Ja mam pomysł na tak na pionki zrobić. Mam pomysł na pionki.
Dobra.
E, stojaki, stojaki damy.
O! Ty masz duży mózg.
E, i tego, i po prostu różne tego tam. Nie, pierwszy rząd to będą same z tego. Kurna, z tej najgorsze, jak to się nazywa?
No to są pionki.
Ze skóry. Ze skóry.
O!
E, i tyle.
Duży mózg, duży fiut. E, co?
Co?
<laughs> A ja to...
Hmm? <laughs> Czekajcie.
<laughs> To coś dużo, dużo, dużo jest tych.
Bo ja się kurna nie wiem jak to zrobić, czekaj.
<laughs> Weź spra sprawdź, sprawdź w necie.
Nie, no dobrze, do-, nie, no dobrze. Nie, no dobrze idzie, dobrze.
Ale sprawdź w necie, ile to ma tych coś menów.
Dobra, my zrobimy swoją.
<laughs>
Tylko kurwa, to się nigdy nie skończy, co się odjeba-, co się od-, zrąbaliśmy.
No ty, to ci dobrze jest.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Bo my, bo to będzie prostokąt.
No a co to ma być?
Nie mam pomysłu, czekaj, bo czekaj, to trzeba usunąć, to trzeba usunąć.
Oj. No, no a no jo, bo to jest kwadrat jednak, nie? W szachy się gra w kwadracie.
No właśnie.
<laughs> A jeszcze więcej, jeszcze więcej trzeba usunąć.
<laughs> Dobra, czekaj, po prostu tu trzeba, tu, tu trzeba, tu trzeba robić, tu trzeba, nie, to czekaj.
No jo, bo to dalej jest ten.
O, dobra, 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 dobra.
Widzisz, teraz ładnie.
To weź to oblicz, weź oblicz dokładnie, żeby było.
No, dobra. <laughs> Myślisz, że ktoś to liczyć będzie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedna.
To dalej wygląda jak prostokąt.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedna. Dobra.
Dobra, ale <laughs> każdy wie, że umiesz liczyć spokojnie, nie musisz się tym chwalić.
Dobra, teraz to bangla, teraz to bangla.
O.
I pa, teraz dajemy stojaki.
Stojak. Ej, ja mam po polsku jednak. Dobra, X D.
I co jest? Co? A dobra, tak, dobra. Roger that.
E, I teraz tak.
A trzeba prosto stawiać, nie?
E...
To, to ma znaczenie pod którym kątem.
No, przydałoby się, przydałoby się. Dobra, czekaj, kurna, nie ma tego? Czapka. Jest, dobra, jest.
Eee, czekaj.
Skórzana czapka.
Czapka. Czapa.
A nie można dawać.
Czemu nie? No można przecież.
Jest zablokowane. A nie, można, można, dobra.
Śpiany młody.
Jezus!
Coś stało. Coś ty zrobił.
Nic, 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 nic. Weź tu, weź mi postaw tu stojaki, o. Synek.
A, a co, co ci się stało?
Stojaki znikły i wiesz, masakra.
Nej, o.
Dobra, trzeba je ubrać. Teraz tył, tył to zrobimy tak. Diamentowy, diamentowy łeb to będą te dwa na środku całkiem. Eee, czekaj, tylko, żeby tu wy...
Dobra. A to jest w ogóle ten parzyste? Że na środku ty chcesz? Nie.
Czekaj.
Dobra, zróbmy tak. Tu będzie... To jest królowa... Ej, królowa z netheritu. Net... Netherite.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden.
Czaisz? Bo królowa jest silniejsza. Słyszysz?
Kurna. Co?
Słyszysz? Królowa jest silniejsza. Ej, czemu nie można netherytowej tej dać?
Jakiej?
No nethernit. Ten nowy.
Nie, ja mam, ja mam pomysł, ja mam pomysł, co zrobić.
Nie można hełmu dać, to mi się w kamień zamienia.
Dobra, zaufaj mi, ja wiem, co robimy.
A co ty robisz teraz?
Dostaw tutaj tego. Dostaw tutaj, e, jeszcze jeden rządek.
Jaki pijak.
E, i na, na, i na środku e, daj diamentowy łeb.
<laughs> No.
Dwóm na środku, idealnie, jak masz tam równo.
A czemu dwóm na środku?
No bo królowa i tego, co nie?
No przecież jest przecież już. No coś.
Co?
No jest już.
Postaw mi tu stojaka lepiej.
Pata mi tu to jaka, pata mi tu to jaka. Dobra, już.
Ale na odwrót są czapki, ty...
No dobra, i tak na to nikt patrzeć nie będzie.
Dobra, ale to na tym się na środku, pajacu.
Dobra, a wieżę jak? Wieżę? Jak?
Ale ty, to, ale to na to środku nie jest cismen, pa.
Aparata, atarata.
Tutaj, temu daj, temu, tu po lewej od tego.
No ja już naprawiam. Nie krzycz.
Dobra, ee, czekaj. Wieżę damy, wieżę damy ee, na, nie, te.
Żelazne. A, no to weź daj, bo ja nie mam już. Dobra, co dalej?
Eee, czekaj, potem damy, kurna.
No kurde, żelazo nie mogę wpisać. Dobra, żelazo.
Dobra, czekaj, e, żelazo, to weź daj żelazo tego. Mm.
Znasz w ogóle szach, ten? Pionki w szachach?
Znam, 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 czekaj, czekaj. Koń, e, konie będą złote, konie będą złote.
Dobra, co dalej złotość?
Ehm, daj temu. Kurna, tak za dużo pionków tutaj.
Dobra, w dupie.
Kurwa, dobra, em, daj tym obok ich.
<laughs>
Daj gońcom tego, e, srebrne.
Jak srebrne.
Tutaj. No te żelazo, żelazo, no, no co to jest srebrne, no co nie?
Żelazne.
Dobra. Daj tak. Eee, i teraz myślę, kurna, czekaj. Mm.
Mm.
Dobra, czekaj, można walnąć w sumie.
A jak są jeszcze zbroje w ogóle?
Dobra, patrz. Tak walniemy, bo kurna, nie mam pomysłu.
<laughs>
No bo nie ma więcej zbroi.
Nie ma?
<laughs> No nie.
A te... Bez kitu nie ma, o lol.
I tak, i tak jest siatka, to dobrze. Dobra, weźmy ich ubierzmy całe. Dobra, teraz, i teraz tak jak masz, ubierzmy je wszystkie.
Dobra, to ty ich ubieraj, ja zrobię ten, yy, obramowanie. Bo wiesz, nie?
Dobra.
Na samym polu to się kurde nie kończy. <laughs> Przepraszam.
Dobra, bo mam minutę kurwa tylko.
A nie, do... Ej, nie przeklinaj, proszę.
Co?
Nie przeklinaj. A ja to dam z drewna. O! Tam ładnie z drewna, bracę. I teraz tak. Widzisz, jaki jest ten duży mózg?
Dobra, dobra. Tylko rusz się. <laughs>
Ale wielki mózg. No ja, przecież to co to? Co to jest? Maciek.
Ja tak mówię.
Maciek z areny uciekł.
Bo trzydzieści pięć minut, sekund zostało.
O, widzisz ty, jak ładnie? Teraz trzeba coś zrobić, że to nasze. <laughs> Że, żeby fory były.
<laughs>
Co damy? Co damy?
E, co, co tam chcesz?
Ja narysuję kupcie. Może być?
Może być, może być.
Dajcie mi beton. Beton zielony, brązowy. O. Będę bardzo dorosły i narysuję kupę, bo to te śmieszne takie. O. <laughs> To niezła kupa.
Dobra, jako tako to wygląda. No weź to usuń, kupę. <laughs> A dobra.
No to za późno, już nie da rady.
O, dobra. Git.
Dobra, jest git. Ale ładnie, podoba mi się.
Dobra, zobaczymy.
Podoba mi się.
No to git jest, to git jest. O, utknąłem w ścianie, nie mogę oceniać.
<laughs> Jaka to jest gra w ogóle?
Pog.
<laughs>
To PogChamp.
Ja nie wiem, dam średnio, ja nawet nie wiem, co to jest.
Nie wiem, ja utknąłem, ja utknąłem nawet. Powie, powiedz kiedy będzie moje, to napiszę co jest moje.
trzynaście punktów. <laughs> O, nasze, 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 nasze.
<laughs> No bo ja utknąłem.
To, o, moje S. <laughs> A kupa. Dajcie punkty, widzowie, proszę. Ale ładnie, mi się to podoba, szczerze mówiąc.
czterdzieści, no to tak git nawet. Kurwa, czemu ja oceniać nie mogę teraz tej cholery?
No ale jest... <laughs> To co, co to kurde ma być w ogóle?
Dobra, ja wszędzie kupa daję, bo nic nie widzę, kurwa.
Daj ku... <laughs>
<laughs> No ja nic nie widzę, dosłownie. Ja na to, ja kurwa utknąłem w ścianie, pomiędzy kurwa ścianiami ocen... Zero punktów?
No co to ma być w ogóle? To ja, nikt nie wie, co to jest.
Jak się... Da się kurwa zero punktów? Lol.
<laughs> A co to ma być?
No i utknąłem kurwa w ścianie jebanej.
Daj kupę.
No kurwa, nawet nie mogę już głosować.
<laughs>
Ja. No czemu nie mogę głosować? No utknąłem w ścianie jakieś.
Co to ma być?
Żyję! Ale nie wiem, gdzie jest ocenianie, bo mnie nie przynosi.
Co to jest w ogóle? Kupa.
Nie wiem, ja, ja nawet oceniać nie mogę, bo mnie tam nie ma.
<laughs> What?
What the fuck?
What the fuck?
Zero punktów? Tak się da?
No,
O, dobra, widziałem, widziałem, dobra, widzę gierkę, widzę gierkę, dobra, już mam.
to nawet nie wiadomo, co to... O, to jest.
No i czemu to mnie przynosi, kurna?
Nie krzycz, nie krzycz.
Dobra, ale mogę dawać, mogę, ale mogę dawać, ale nie, ja daję słabe, bo tak chcę wygrać.
To jest dobre, to jest dobre. To, nie, to jest dobre. Ja, ucz- ja u- sprawiedliwie, to jest dobre, naprawdę.
Nie. A i gdybym dał, dobra, ty nie znasz się, chłopie.
No ale dobra, no. Oj.
Aha!
<laughs> Ej, co, to nasze? Jo, a S?
Tak, elo, wygrana, widzowie, widzowie.
Dab, dab, dab. Elo. Emlo. Emlko. A nie mogę pisać.
Emlo, nie no, postara-, post-, postaraliśmy się, postaraliśmy się akurat w tym.
No, to było piękne, piękne, piękne postaranie.
Tym serio, serio daliśmy radę, pokonaliśmy, e, wszystkich tak naprawdę.
A więc żegnam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę, jak się podobało, a i subika, i wbijcie do Dreibona.
<laughs>
Ma live'a o dzisiaj o szesnastej trzydzieści. I co?
Tak.
I na razie.
Emo z misiu.
Emo.